Przez całe lata wszystkie funkcje miejskie, czy też wszystkie budynki, czy jakieś innego rodzaju obiekty niezbędne dla życia miejskiego były wysuwane jak najdalej od środka miasta, właśnie gdzieś na granicę, pod granicę miejską. I w związku z tym wokół Warszawy, tak samo jak zresztą wokół innych miast, nagromadziła się cała masa obiektów, których nikt nie chciał, a które były potrzebne, ale nie chcieliśmy na nie patrzeć, ani ich wąchać, ani się im przyglądać i było nam wszystko jedno trochę, jak będą budowane i w jaki sposób, i czy one będą prawdziwą architekturą, czy też po prostu zwykłym budownictwem. Drugi problem tych granic, o których mówimy, to to, że miasto dzielone jest przez rozmaite pasma na fragmenty, na części. I do najbardziej niszczących miasto, przestrzeń miasta tych pasm należą wszelkie pasma związane z infrastrukturą, w tym z koleją. Dzisiaj, kiedy przyjeżdżamy do Warszawy, no chociażby ze strony zachodniej, znajdujemy się nagle po wyjechaniu z tych mniej lub bardziej zielonych pól i lasów w przestrzeni, która jest przestrzenią niezorganizowaną. Widać wyraźnie, że właściciel czy gospodarz tej przestrzeni kolejowej nie bardzo sobie z nią radzi. I w związku z tym pozostawia ją tak, jak ona sama radzi sobie ze sobą, jeżeli można tak powiedzieć. To znaczy wokół torów nieużywanych rosną jakieś krzaki. Nikt nimi się nie zajmuje. Budynki, które kiedyś były budynkami kolejowymi i służyły czemuś naprawdę, dzisiaj nie służą niczemu i czasami po prostu ulegają daleko idącym zniszczeniom, bez względu na to, czy mają wartość zabytkową, czy nie. Ja nie chcę tutaj oskarżać kolei jakoś specjalnie, ale tak po prostu jest i to każdy widzi. I teraz za tą linią tej byle jakości, którą oglądamy przejeżdżając pociągiem od granicy miasta do dworca Warszawa Centralna, znajdują się jakieś domy, które się pojawiają, znikają, a to jakaś fabryka, a to jakiś magazyn, a to jakieś domy mieszkalne, wreszcie pojawia się Pałac Kultury i jesteśmy w środku Warszawy. I zaczynamy się zastanawiać, co to było to wszystko, co żeśmy widzieli do tej pory. Ci, co mają mapę Warszawy albo znają Warszawę trochę lepiej, to wiedzą, że jak się jedzie od zachodu do Warszawy, to z lewej strony jest Wola, z prawej strony jest Ochota Czyli wiemy, jak się te dzielnice nazywają. Ci, co znają miasto trochę lepiej, wiedzą, że to jest mała dzielnica dawna, Czyste, czy jakieś inne nazwy nam się przypominają, ale nie mamy praktycznie rzecz biorąc żadnego pozytywnego obrazu tych miejsc. Ten obraz, jeżeli kiedyś istniał i mówiło się o robotniczej woli, to dzisiaj już trudno mówić o robotniczej woli i praktycznie rzecz biorąc nie mówimy o żadnej woli. Wszystko jakby zniknęło gdzieś właśnie w tym bałaganie. Czyli ta granica, za którą jest dzielnica, którą chcemy, żeby jej mieszkańcy ją po prostu pokochali, tak jak być może kiedyś ci, którzy tam na tej robotniczej woli kochali tę wolę, żeby i dzisiaj tak było, ale może z innych przyczyn, potrzebują, żeby ta dzielnica miała swój obraz. Obraz. Ten obraz jest uważany dzisiaj za coś w rodzaju takiego znaku firmowego miast europejskich, a ponieważ miasta te inne niż europejskie wyglądają inaczej, w związku z tym mówimy, że tamte mają jakiś inny znak firmowy. No ale my jesteśmy w Warszawie, w Europie i chcielibyśmy, żeby wszystko wyglądało tak, jak nam się wydaje, że to miasto powinno wyglądać. No ale ono samo, ni stąd, ni zowąd, nie zacznie wyglądać tak, jak sobie wyobrażamy. Musimy przedsięwziąć jakieś środki. Takim środkiem po pierwsze jest wykonywanie miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, na podstawie których robi się projekty zabudowania poszczególnych działek i projekty architektoniczne poszczególnych budynków. No dobrze, ale byłoby to w porządku, gdybyśmy mieli jakiś obraz czy świadomość tego, do czego zmierzamy, jak ta dzielnica ma wyglądać w całości, jak granica pomiędzy terenami kolejowymi albo terenami kolejowymi, które częściowo być może będą terenami jakimiś parkowymi wzdłuż linii kolejowej, a może jeszcze czymś innym, a właśnie tymi terenami, na których mamy mieszkać, jak ta granica ma wyglądać, żeby i ci, którzy mieszkają, i ci, którzy przyjeżdżają do Warszawy, widzieli, gdzie ta linia, czy szereg linii, czy wszystko jedno, jak będziemy to nazywali, gdzie to jest, do czego możemy miasto, czy też do jakiej linii możemy namawiać miasto, żeby zrobiło to, co musi zrobić dla mieszkańców, a od jakiej linii tym terenem będzie zajmowała się kolej. I właśnie we współpracy z Muzeum Sztuki Nowoczesnej, Wydział Architektury i nasz zakład postanowił wykonać cały szereg projektów budynków czy też zespołów mieszkaniowych, które stałyby na terenach częściowo oddanych przez istniejące kiedyś w tym miejscu zakłady przemysłowe, które upadły i właściwie nic się tam jeszcze nie dzieje, chociaż deweloperzy czuwają i chcieliby budować na tych terenach.
I przy współpracy również projektantów planów, którzy nam pozwolili działać na swoich planach, niektóre z nich są już gotowe, inne w fazie dopiero jakiegoś dalekiego, w dalekim horyzoncie będą gotowe, dziś są dopiero przygotowywane. Chcieliśmy wyprodukować, jeżeli tak nieładnie można powiedzieć, wielki, duży zespół mieszkaniowy podzielony na fragmenty, który w cudzysłowie mówiąc załatwiłby sprawę tego obrazu tej południowej granicy dzielnicy Wola, żeby ona, mówiąc krótko, przyzwoicie wyglądała. Oczywiście nie zmierzaliśmy do tego, żeby był to jeden wielki zespół narysowany przez jednego projektanta, tak jak kiedyś projektowało się wielkie dzielnice mieszkaniowe. Cały obszar został podzielony na niewielkie fragmenty, którymi zajęli się różni projektanci. Czasami jednym fragmentem zajmowały się dwa zespoły projektowe, czasami trzy, czasami jeden. To zależało od tego, czy ten obszar przyciągnął uwagę projektanta, czy nie, bo chcieliśmy dać tutaj naszym projektantom, studentom, którzy tym się zajmowali, chcieliśmy dać wolny wybór. I okazało się, że współpraca zespołów, które działają na styku między sobą, tam gdzie ten styk istnieje, wyszła świetnie. Wszyscy koledzy, bardzo koleżanki i koledzy oczywiście, zajmujący się tymi projektami, niezwykle przejmowali się właśnie stworzeniem z jednej strony jednolitości tego obrazu, żeby uniknąć bałaganu, z którym dzisiaj chcemy walczyć, ale z drugiej strony nikt z projektantów nie pozwolił sobie na wyrzeczenie się własnego ja, tego, powiedziałbym, credo projektowego, które projektantowi przyświeca wtedy, kiedy rozpoczyna projektowanie jakiegoś zespołu mieszkaniowego. W związku z tym mamy z jednej strony efekt, tak jak powiedziałem, ujednolicenia, czyli ład, porządek, harmonia, to wszystko, co się kryje pod tymi nazwami, ale z drugiej strony, gdybyśmy chcieli przyjrzeć się poszczególnym zespołom, to różnią się one tak bardzo, że nawet można mówić o pewnej wystawie architektonicznej form, czy wystawie architektoniczno-urbanistycznej zespołów mieszkaniowych, które gdyby zrealizować je tak, jak one są zaprojektowane od jednego razu, wszystkie razem, to można by mówić o właśnie czymś w rodzaju takiej propozycji, jak tego rodzaju tereny w mieście mogły być zagospodarowywane jako pewna całość. Wynik widoczny jest na wystawie. Muszę powiedzieć, że jako dydaktycy i jako specjaliści od projektowania zespołów mieszkaniowych jesteśmy bardzo zadowoleni z pracy naszych podopiecznych, studentów, którzy to robili. Widać, że są prawdziwymi fachowcami, jeżeli chodzi o projektowanie takich zespołów, chociaż dopiero rozpoczynają swoją działalność. Cała ta akcja, tak moim zdaniem istotna dla Warszawy, ma również większe znaczenie. Mianowicie przynajmniej od roku 2003, to znaczy od czasu, kiedy została, nazwijmy to, uchwalona, czy też przyjęta przez społeczność urbanistyczną Europy nowa Karta Ateńska 2003, bardzo wyraźnie mówi się o tym, że miasta powinny być zwarte. Co to oznacza? To znaczy, że powinny przeciwstawiać się temu, co nazywamy rozpraszaniem się miasta. A to z kolei oznacza, że granica pomiędzy terenami zabudowanymi a terenami otwartymi powinna być wyraźna. Tam, gdzie jest miasto, jest gęsta, intensywna zabudowa. Co nie oznacza, że 11, 12 czy tam wielopiętrowa, to mogą być budynki średniej wysokości, tym niemniej o dużej intensywności zabudowy. To jest potrzebne chociażby z tego powodu, że żeby zobaczyć gdzieś teren otwarty, teren parkowy, cały ten system terenów otwartych miasta, żeby to zobaczyć, to musimy mieć coś, co przeciwstawia się otwartości, czyli pewną zwartą miejską zabudowę. Zresztą trzeba powiedzieć, że ta zwarta zabudowa, którą właśnie nasi podopieczni, nasi studenci projektowali, ta zwarta zabudowa jest jednym z ważniejszych atrybutów europejskiego miasta. Nigdy nie było tak, że miasto rozprzestrzenia się bez żadnej granicy i właściwie, dodajmy nieco złośliwie, bez sensu, po okolicznych polach. Zawsze istniała jakaś zasada, dzięki której miasto dojeżdżało, mówiąc w cudzysłowie, do pewnej linii i zatrzymywało się. I rozwój miasta następował przez kolonizację nowych obszarów, czyli przez budowę nowego miasta równie zwartego gdzieś tam dalej. Czemu ta zwartość jest jeszcze potrzebna? Ano, dzisiaj mówi się o tym, że miasto składać się, wielkie miasto składać się powinno z niewielkich zespołów, Pomiędzy którymi to wszystko, co je łączy, czyli ulice, komunikacja wszelkiego rodzaju, internet i tak dalej, będzie niezwykle intensywnie i dobrze rozwinięty. Wszystkie te systemy będą bardzo dobrze rozwinięte, natomiast te zespoły muszą być tak zwarte, żeby po pierwsze doprowadzać do możliwie dużej energooszczędności, która przy rozpraszaniu się miasta niezwykle rośnie i nas po prostu wszystkich kosztuje. I po drugie, ta energooszczędność ma skłonić mieszkańców, znaczy ta zwartość i energooszczędność ma skłonić mieszkańców do tego, żebyśmy więcej używali własnych nóg, więcej jeździli na rowerze, więcej jeździli środkami komunikacji szynowej, która w takich zwartych miastach ma szansę powstawać, a mniej używali tych środków lokomocji, które powodują właśnie zwiększanie kosztów poprzez zwiększanie energochłonności całego tego terenu. Czyli to, że proponujemy tutaj bardzo zwarte zespoły mieszkaniowe, które składają się na bardzo zwartą zabudowę Woli, a co za tym idzie na zwartą zabudowę Warszawy, jest w zgodzie z tym, co dzisiaj nazywamy i nowym urbanizmem, i poszukiwaniem energooszczędności, i generalnie rzecz mówiąc tym zrównoważonym rozwojem, które to określenie staje się takim trochę kluczem.